Jego zachłanność wyziera z tłumu, jak piorun błyska w nawale chmur. Ślizga się po zasłyszanych słowach, dyszy na skraju miasta. Przeklęte bydle, krzyczy, zwalając się pod zwierzę. W 36 roku Galilejczyka Saul z pokolenia Beniamina.
Po kilkudziesięciu latach pracy artystycznej czas na odpoczynek. Jerzy Binkowski podsumował swoją działalność, a przyjaciołom i sympatykom podziękował poetycko-muzycznym wieczorem PRZEMIENIENIE. Pisarz, poeta i reżyser, absolwent psychologii na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim i reżyserii Teatru Lalek w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej w Warszawie z siedzibą w Białymstoku. Przez kilkadziesiąt lat prowadził młodzieżowe zespoły teatralne, z którymi zrealizował ponad 30 przedstawień.
Czy zechcesz rozliczyć się przede mną z czasu minionego?
Z Galerią imienia Sleńdzińskich, w której odbył się jego jubileusz, współpracuje od 30 lat.
Pytań nie będę mnożył. Przez wieki odbijają się od skał i miażdżą. O obojętność oskarżają cię, Panie. O lodowatą krew, wargi zaciśnięte i bulgot złowrogi. Zwyczajnie czuję, że czas, aby zejść ze sceny gdzieś tam w spokój własnego serca, bo to zawsze jest trochę, no, minęło kilkadziesiąt lat pracy teatralnej z młodzieżą, swojego poezjowania. Czas odpocząć. Przywarł wargami do twardej ściany. W żyłach zgrzytały kamienie. Bez tych lat nie byłbym sobą. W związku z tym to jest cała filharmonia odcieni, blasków, żalu, smutku, gniewu. Po prostu człowiek wśród ludzi i człowiek w relacjach z ludźmi. O właśnie, wydaje mi się, że zarówno teatr, który prowadziłem z młodzieżą, jak i pisanie poezji, to jest budowanie relacji. To jest fantastyczne, jak ktoś tam rozpozna to twoje awe i zaczyna się rozmowa, a potem przez tygodnie wzajemnie się informuje o własnych dokonaniach. W 74 roku życia jestem zaskoczony tym, że jeszcze można zdobyć nowych przyjaciół. Wyraźnie w takiej aurze niesłychanej życzliwości i akceptacji. Przez skały i góry idzie w poszukiwaniu wody, pożywienia i cienia. Obchodzi się byle czym, sokiem z gałęzi tamaryszku, źródłem wśród bagien, Pamięcią ryb z Morza Tyberiadzkiego, w sieci pełnej pomysłów.
Jest człowiekiem niesamowicie wrażliwym, empatycznym, czułym i też bym powiedziała bardzo otwartym. On umie takimi ciepłymi ramionami ogarnąć, przytulić. Ma w sobie taki magnes. Magnes właśnie takiego ciepłego człowieka.